Witam trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego. Cykliczny przegląd zdrowia gołębi, zabiegi pielęgnacyjne. Przy okazji jest okazja opowiedzieć o linii gołębi Wyżymacze. Gołębie Wyżymacze zakupiłem z trzech źródeł, między innymi od Andrzeja Swacimskiego, który nabił od Heinza Fulgoniego, od Herberta Marka z Niemiec, jak i również od hodowcy z Belgii, który zabazował na gołębiach Fulgoniego. Tam zakupiłem czterdzieści cztery sztuki. Poprzez intensywne lotowanie, szczególnie gołębiami młodymi w locie Suwałk, została wąska grupa, która dziedziczy te cechy powrotnolotowe. Tutaj podstawowym zarodowcem jest gołąb z roku dwa tysiące pierwszego od Andrzeja Swacimskiego, który go zakupił u Heinza Fulgoniego. Jest to syn Avanti. Avanti zdobył pięć razy pierwszy gołąb. Te gołębie dziedziczą cechy powrotnolotowe. Ten gołąb jest cały czas płodny, ponieważ linia Stichelbaut obok cechy Mordant, czyli za wszelką cenę powrócić do domu, również jest długo płodna. Najlepszym przykładem tych gołębi jest Kubuś, który zwyciężył w locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Intensywnie lotowany, sprawił mi wiele zadowolenia. Aktualnie przeszedł do hodowli i już jego dzieci kapitalnie lecą. Innym przykładem gołębi linii wyżymaczy jest gołąbek z dwa tysiące szóstego roku, który jako młody zdobył pierwszą nagrodę w locie Suwałk sześćset pięćdziesiąt kilometrów pod wiatr. Zasadą jest, by zwycięzców dawać do hodowli i na nich ugruntowywać hodowlę. Innym przykładem linii wyżymaczy jest gołąb cztery jeden dwa pięć z dwa tysiące czwartego roku, który dał mi najwybitniejszego gołębia sto osiemnaście czterdzieści jeden, który uczestniczył w ponad sześćdziesięciu lotach trudnych z Orleanu, z Ostendy, jak również z Litwy, z Wilna. Czysta linia wyżymaczy Stichelbaut. Pierwszy rocznik, który uczestniczyłem w locie młodych Suwałk sześćset pięćdziesiąt kilometrów, gołąbek, wyżymacz o imieniu Mały, dał mi syna, który pierwszy lądował. Było to niezapomniane przeżycie, ponieważ wszyscy stukali się w głowę, jak można młodymi gołębiami lotować pod wiatr sześćset pięćdziesiąt kilometrów. A jednak trzy gołąbki lądowały rano. Wszystkie wyżymacze. Inne linie, które miałem, niestety klękły już na czterystu kilometrach. One się nie nadają do takich trudnych lotów. Tylko sztykelbauty z linii wyżymaczy. Inny podstawowy zarodowiec Szaropłowy z linii Limoges Heinza Fulgoniego, który nabywał również od Nyla Peirena. Przypomnę, w ubiegłym roku pierwsza, druga Nagroda Narodowa z Barcelony Nyl Peren. Jego wnuczka trzynaście sześćdziesiąt sześć, pierwsza nagroda w międzyokręgowym locie z Hebu. Spójrzmy teraz na nie z bliska. Ciąg dalszy opowieści o gołębiach wyżymaczach. Kapitalnym uzupełnieniem tej grupy gołębi są gołębie linii Jana Ardena. Te zakupiłem z kilku źródeł. Między innymi najciekawszym gołąbkiem jest tutaj niebieski Bruggeman. Dodam, że Bruggemanowie, bracia, latają na najdłuższym dystansie w Holandii. Z Barcelony to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Ten gołąb ma kapitalną budowę. Przykładem jego kapitalnych zdolności dziedzicznych jest jego synek, który jako roczniak uczestniczył w bardzo trudnym locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Po tym locie przeszedł do rozpłodu, dał mi samczyka, który już w lotach młodych okazał się najlepszym lotnikiem. Raz był pierwszy, raz był trzeci na Słoneczny Gołębnik. Kordeheide, sto procent czyściutki Kordeheide. Te gołębie wywodzą się od Pieta Laseromsa. Chodzi o czystą linię Jana Ardena.
Innym przykładem gołębi na loty przez nos jest gołąb od Jana Telena. Ten akurat pochodzi z ostatniej linii Jorita. Jan Telen zwyciężył w locie z Barcelony. Także te gołębie umieją sobie poradzić w trudnych warunkach. Jeszcze jeden przykład Ardena, czysta linia Kordeheide. Cudowne gołębie. One świetnie pasują do wyżymaczy. Jak wiemy, Jan Arden również, tworząc swój szczep, dodał gołębia od Aloisa Stickelbauta. Te gołębie mają cechę morda. Tak więc tak pobieżnie pokazałem kilka podstawowych gołębi zarodowych. Teraz przed nimi okres wypoczynku, zimowania, by wczesną wiosną połączyć je w pary. Można zamawiać pakiet pięć plus jeden gratis, osiemset złotych. Za chwilkę obejrzymy jeszcze troszkę werwortów i zapraszam do oglądania moich filmików ze Słonecznego Gołębnika. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.